Tu szkoła. Tu na dywanie. Tu nie wolno. Tu czytamy. Tu tuptuś. Tu zabawa. Tu winda. Tu relaks. Tu siku. Tu ploteczki. Tu kostek. Tu auto. Tu ćwiczymy. Tu ubrania i buty. O, tu ała. W naszej szkole uczy się ponad 600 osób. Choć mamy do dyspozycji boisko szkolne i salę gimnastyczną, potrzebujemy więcej miejsca do zajęć w plenerze.
Ekostrefa to miejsce, w którym możemy doświadczać i obserwować.
Polscy uczniowie spędzają w ławkach średnio od 6 do 8 godzin dziennie. Mamy naturalną potrzebę ruchu, nasz mózg pracuje lepiej w otoczeniu zieleni i przestrzeni kreatywnej.
Czytanie na trawie, a może piknik literacki? Dziedziniec możliwości to miejsce, w którym każdy z uczniów będzie mógł czytać swoją ulubioną książkę.